Siemaneczko, ja jestem Janosman i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Najprawdopodobniej już trzecim dzisiaj, ponieważ mam w planach dzisiaj wrzucić ich aż cztery. Ale dobra, co by nie było, to jest już prawie dziesiąta, czyli dokładnie za dwie i pół minuty, no dwie minuty czterdzieści sekund skończy się ten sezon w Brawl Stars. No i po prostu zrobimy sobie takie podsumowanie. Jak możecie w tym momencie zobaczyć, Leon, Leona wbiłem w tym sezonie na siedemset siedemdziesiąt pięć, dwie sześćsetki, Bibi i Kruk, a dalej pięćset pięćdziesiąt Shelly, pięćset piętnaście, pięćset dziesięć, cztery pięćset piątki, i jeszcze pięć, osiem i je, jeszcze, dobra, dwanaście pięćsetek. A więc razem ogólnie wbiłem dwadzieścia dwa dwudzieste ranki. Przed chwilą właśnie wbiłem sobie jeszcze Tika. Chciałem jeszcze wbić Poco do końca tego sezonu, ale jednak już mi się nie udało. No jeszcze chwila i będzie koniec tego sezonu. Ta minuta pięćdziesiąt sekund. No dobra, to już chyba nie będziemy grać. Myślę. Ogólnie no to bardzo niedługo wbijam yy, wszystkich na dwudziesty rank. Zaraz też wyjdzie nowy zadymiarz. I na pewno chciałbym go jak najszybciej na ten dwudziesty rank wbić. No i mam osiemdziesiąt jeden gemów mm, gotowe na ten opening. czternaście do następnego megaboxa, tamtego raczej nie biję do mm, wyjścia tego nowego update'a, bo zaraz e, to zaczyna. Nie, niedługo powinien być, w ciągu kilku dni, może nawet dziś, jutro. Myślę, przy, tak przynajmniej myślę. Mm, e, no dobra, to została tylko minutka do końca tego sezonu. To może, nie wiem, puszczę wam mojego ostatniego tutaj replaya, moją ostatnią wygraną na Banty, jak biłem Tika na dwudziesty rank i będziemy, i zrobimy sobie to podsumowanie, ile tych gwiezdnych punktów się udało zdobyć. Myślę, że w tym sezonie będzie najwięcej, bo bardzo dużo wbiłem tych dwudziestych ranków. I myślę, że tutaj trzysta pierwszy raz pewnie będzie, choć nie jestem dokładnie pewien, ale nie chcę mi się już tutaj dokładnie liczyć. Zobaczymy. Ale tak mi się wydaje, że raczej powinno się udać tyle, żebym e, po prostu tych star pointsów dostał. Tutaj dość ładna gierka, myślę. Wygraliśmy wreszcie tam z dwa razy większą ilością punktów. Myślę, że całkiem nieźle mi poszło. Ale ogólnie dzisiaj tak troszkę średnio mi szło. E, dość długo, bardzo mało pucharków wbijałem, dlatego tego Poco nie udało mi się wbić na dwudziesty rank. Ale spoko. Yy, dobra, piętnaście do pięciu jak na ten moment. Ja tutaj mam pięć gwiazdek i właśnie zabijam e, Spike'a i Broka i mam już aż ich siedem. Ale zaraz mnie zabiją, z tego co pamiętam, niestety.
Mm, no dobra. Tutaj zabiję tego Spike'a, któremu w tym momencie zostało dziewięćdziesiąt pięć H P. No właśnie, dwadzieścia dwa do siedmiu, czyli ponad trzy razy więcej już mam w tym momencie tutaj. O piętnaście więcej. No ładna gierka, ładna gierka. Mm, no i w tym momencie już dwadzieścia cztery do siedmiu. Jeszcze pół minutki i już jest po dziesiątej. O, właściwie tutaj mnie zabili w ogóle. Już jest po dziesiątej, więc zaraz najprawdopodobniej jest już po dziesiątej, a więc e, zaraz sobie zobaczymy, ile tych star pointsów wyszło. Gwiazdek punktów oczywiście. W ogóle jak na ten moment mam pięć tysięcy dwieście, jak biję tego Poco, to będzie pięć, byłoby pięć tysięcy pięćset, jakbym go wbił przed końcem tego sezonu, a teraz zobaczymy, jak to będzie. pięć tysięcy pięćset już będę miał ponad po tym sezonie, e, pewnie. No i powiem wam, że no dość dużo tak naprawdę, jak kupiłem tego kruka, tak, tak mi się wydaje. Ponad piętnaście tysięcy razem. Nieźle. No i wbiłem ten dwudziesty rank tutaj, gwiazda gry oczywiście i mamy sto trzydzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, osiem, pięć, trzy, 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 trzy. dwieście osiemdziesiąt osiem, kurczę, no. Bardzo mało zabrakło do trzystu, a już myślałem, że będzie. Ale mamy pięć tysięcy pięćset i pięknie, okej, zobaczymy sobie sklep nowy. Odbierzmy nagrody i chyba już będzie to, to wszystko w tym odcinku, bo nie mam tutaj co do robienia więcej. Sezon już tutaj skończony, podsumowany. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrybowaniu mojego kanału. No i no, spadłem te... Tak naprawdę nie, nie jest to jakoś mega dużo, no niecałe trzynaście tysięcy pięćset mam w tym momencie, a więc myślę, że spoko. A więc jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Pa!